Jeszcze jakieś 8, może 5 nawet lat temu, 24 godziny na nogach to było coś do zniesienia na luzie. Natomiast w tej chwili ja czuję się jak zombie, a przede mną jeszcze kilkanaście godzin bez snu. Wszystko dlatego, że jestem w Hangzhou. Jestem w Chinach, w mieście, o którym być może nigdy nie słyszeliście, ponieważ turystyki tutaj w zasadzie nie ma. Natomiast Hangzhou jest bardzo ważnym ośrodkiem przemysłowym, zwłaszcza pod kątem motoryzacji. I jestem tutaj gościem marki Geely, ale nim przejdę do tego, o czym będzie ten materiał, muszę zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz. Marka Geely zaprosiła mnie na ten wyjazd, opłaciła przeloty, noclegi i wyżywienie oraz pokaże nam, co ma w swoim zanadrzu, natomiast nie ma wglądu w ten materiał przed publikacją. To jest moja własna opinia na temat nie tylko tego, co Geely pokaże, ale przede wszystkim chciałbym wam w takiej skondensowanej formie pokazać świat motoryzacji w Chinach. Ponieważ zapewne wy, jak i ja, macie już jakiś krajobraz taki w głowie narysowany, jak to wygląda tutaj w tym kraju. I przyznam wam szczerze, że w momencie, w którym wyjechałem na ulicę z lotniska, byłem w wielkim szoku, bo to jest coś zupełnie innego niż to, co sobie wyobrażałem. Tak więc pokażę wam, jak Chińczycy jeżdżą, co dzieje się na drogach, jakie samochody są na drogach, jak niesamowicie obserwowani tutaj są wszyscy dookoła, jak to wszystko wygląda tak naprawdę od kuchni. Oto bardzo szybka podróż po świecie chińskiej motoryzacji. Punkt pierwszy wycieczki, biurowiec marki Geely i Geely Brand Experience Center, czyli miejsce, w którym ta marka chce się pochwalić swoimi samochodami. Ale nim tam wejdę, mam dla was taką ciekawostkę. Po pierwsze, tam jest ładowarka Lotusa, ponieważ Lotus oczywiście należy do Geely. Natomiast mamy Zeekry, mamy Geely, mamy Lynk & Co i szczerze mówiąc, ja już się trochę gubię, bo niektóre samochody wyglądają tak samo, a co to jest, to nawet nie mam bladego pojęcia, bo ma znaczek jak Bentley. Tak więc jest tego bardzo dużo. To jest miejsce, w którym Geely pokazuje wszystkie swoje samochody, nowe, te najbardziej wypasione. Tam mamy Zeekra 9X, flagowy model, który teoretycznie troszeczkę nawiązuje do Rolls-Royce'a Cullinana, prawda? Ale jest hybrydą plug-in, wielką, luksusową, dosyć intrygującym wnętrzem. To jest rzecz, którą chciałbym wam pokazać, ponieważ tylne fotele odchylają się tak, żeby było łatwiej zająć miejsce. Tak więc tego nie znajdziecie w wielu samochodach. Natomiast jeśli chodzi o wnętrze, to tutaj również spójrzcie, to wszystko wygląda niemal identycznie. Znowu ten wielki ekran, tu mamy cyfrowe zegary, które troszeczkę swoim kształtem przypominają mi odwrócone zegary z nowego Range Rovera. Ładne materiały, Ale to wszystko wygląda jakby znajomo, jakby to było zapożyczone z innych modeli. Spójrzcie na przykład też na nagłośnienie, to jest ciekawostka. System Naim, który do tej pory był zarezerwowany dla brytyjskich samochodów, teraz pojawia się też w chińskich produkcjach, tak więc robi się ciekawie. Zeekr ma też tego wielkiego, luksusowego Vana 009. To jest samochód, który jest oferowany również jako Volvo EM90, oczywiście z lekko zmienionym przodem i tyłem. I tutaj zobaczcie, mamy rozwiązanie trochę w stylu Lexusa LM, czyli dwa fotele z przodu, ściana grodziowa i rozkładane leżanki z tyłu z wielkim telewizorem, więc tutaj jest, no, delikatnie mówiąc, luksusowo. Po środku marka, która, no powiedzmy sobie szczerze, troszeczkę straciła swój charakter, ponieważ to jest Lotus. Lotus, który teraz oferuje głównie elektryki. Oczywiście Chińczycy chcą troszeczkę zmienić strategię, ponieważ okazało się, że sprzedaż spadła. Natomiast mam dla Was taką ciekawostkę, że Lotus w Chinach oferowany jest jako Lotus Nio. Wszystko z powodu marki Lotus, która istnieje już w tym kraju. No i trzeba było zmienić nazwę, więc jest NIYO dopisane do Lotusa i w ten sposób jest to auto sprzedawane. Tu mamy Zeekra Z20, samochód, który też pojawił się w Europie i to jest rzecz dosyć kontrowersyjna, ponieważ on wygląda, delikatnie mówiąc, jak... No, zgadliście, Toyota CHR w zasadzie, zwłaszcza tutaj z tyłu. Natomiast znowu mamy do czynienia z samochodem elektrycznym o dość prostym, standardowym wnętrzu. Tutaj nie ma żadnych niespodzianek, dwuramienna kierownica, ekran zegarów, ekran multimediów bez niespodzianek, ale mamy szyby bez ramek. To jest dosyć ciekawy detal. Muszę przyznać, że nawet podoba mi się ten samochód. Choć faktycznie bardzo przypomina CHR-a, to jest dosyć ciekawy w swojej formie. No i tutaj na deser mamy Geely 8, czyli sedana dosyć luksusowego, który ponoć też będzie dostępny w mniej lub bardziej zmienionej formie w Europie. Wielka limuzyna, luksusowa, z napędem plug-in hybrid, ale będzie dostępna też chyba w wersji stricte elektrycznej. Ciekawa, oryginalna, spójrzcie na ten tył. On jest bardzo nietypowo narysowany. Co tutaj mam dotknąć? To? Dotknąć? Mam dotknąć? Tutaj. Jest to sedan klasyczny, ale spójrzcie, jak jest wpasowana pokrywa bagażnika. Wąski otwór, ale bardzo głęboki. Ciekawy pomysł, zwłaszcza pod kątem wyglądu. Jest jeszcze jedna marka, o której pewnie nie słyszeliście, a jest w ofercie Geely, a jest to Radar. Radar oferuje pick-upy elektryczne, ale też będą hybrydowe. Są już dostępne na Bliskim Wschodzie. Czy trafią do Europy, tego nikt nie chce potwierdzić, natomiast wygląda to nie najgorzej. Taki dosyć ciekawy, prosty samochód. Tu mam dla Was ciekawostkę, bo pewnie wiecie, że Lefts to jest marka, która produkuje te słynne brytyjskie taksówki. Ona też należy do Geely. To jest dokładnie ten oto pojazd. W Londynie jest ich bardzo dużo. Nawet jedna firma próbowała je sprzedawać w Polsce jako taksówki. Natomiast co ciekawe, Left sprzedaje też wielkiego vana, który wygląda dość oryginalnie. I tutaj widzę jakieś zapożyczenia trochę z Genesisa, trochę z między innymi Bentley, jeśli chodzi o linię, znaczek też jakby Delikatnie mówiąc, inspirowany tym samochodem, ale ogólnie rzecz biorąc jest to całkiem ładny, wielki van. I zobaczcie, jakie tutaj mamy wnętrze. Oczywiście na pełnym wypasie, ze skórą, ze różnymi innymi bajerami, ale muszę przyznać, że wygląda to dość intrygująco. Ogrom miejsca z tyłu. Ciekawa propozycja. Natomiast z tego co wiem, ten samochód nie będzie oferowany w Europie. Natomiast mamy tutaj inne też auta grupy Geely, które trafią na stary kontynent lub już są na starym kontynencie. Jest oczywiście Smart, który powstał w ramach współpracy z Mercedesem. To oczywiście auto dostępne już w Europie, to jest akurat Smart 3, czyli hatchback. Jest jeszcze mniejszy model, niedługo pojawi się nowy Fortwo. Tutaj mamy dużego SUV-a Geely. To jest chyba model o nazwie M9, natomiast porównywalny model, troszeczkę mniejszy, trafi do europejskiej oferty, w tym polskiej oferty. I szczerze mówiąc, jestem zaskoczony troszeczkę tym samochodem. On wygląda dość intrygująco, ale wnętrze oczywiście jest generyczne. Wielki ekran, dwa miejsca na telefon, kilka przycisków, ale to wszystko prezentuje się bardzo estetycznie. Zobaczcie, jak fajnie są ulokowane zegary tutaj. Tak więc jeśli chodzi o kokpit, to to się prezentuje ciekawie. Jest jeszcze jedna rzecz. Motocykle Benelli. Pewnie słyszeliście o tej marce, kiedyś była włoska, teraz jest chińska, także pod skrzydłami Geely. To jest kolejna rzecz, która mnie zaskakuje, ponieważ jakoś nigdy nie spodziewałem się, że motocykle będą w zainteresowaniu chińskich koncernów, a tymczasem mamy coraz większą ofertę jednośladów właśnie z tego kraju. No, nawet możemy sobie włączyć, proszę bardzo. Więc mamy różne motocykle w różnym wydaniu, od tych spokojniejszych i grzeczniejszych, aż po różne szalone maszyny, które mają oferować bardzo, ale to bardzo dobre osiągi. Swoją drogą, pewnie już opowiadałem wam, że samochody to jest oczywiście kluczowy biznes Geely, ale jak spojrzycie do góry, o, to nade mną wisi satelita. Geely wysyła na orbitę satelity, ponieważ ta marka już produkuje wszystko. Od samochodów, przez motocykle, przez pojazdy latające, które będą też wprowadzone na rynek, aż właśnie po satelity, które będą rozwijały własny system komunikacji z pojazdami, nawigacji i wielu innych rzeczy, które będzie oczywiście mega zaawansowany według Chińczyków i ma być przełomem na rynku. To troszeczkę robi wrażenie, ale jednocześnie przeraża, jak marka, która powstała w 1986 roku, ponieważ dokładnie wtedy Geely zostało założone jako producent lodówek, teraz jest jedną z najpotężniejszych firm w tym kraju. Li Shufu stworzył abstrakcyjnie wielką korporację, która w zasadzie pokrywa niemal wszystkie dziedziny na rynku, która ma wiele odnóg mniejszych, większych firm, która produkuje statki, produkuje jakieś magazyny energii. Generalnie nie ma rzeczy w zasadzie, której by Geely pod jedną z wielu marek, które ma w swojej ofercie, produkował. To jest coś abstrakcyjnego i to jest rzecz, która naprawdę tutaj fascynuje i przeraża, ponieważ chińskie koncerny to są giganty, to są po prostu molochy, które mają w sobie wiele różnych struktur i wydawać by się mogło, że to jest niby tylko producent samochodów, ale w praktyce jak zaczniecie spoglądać na to, co jest w tej ofercie, to nagle się okazuje, że Wow. Jest tam milion różnych dziwnych firm, które zajmują się naprawdę niespodziewanymi rzeczami. A teraz szybki przeskok do miejsca, w którym są dwa samochody, które pojawią się na polskim rynku. I pierwszym z nich jest ten oto Geely X2, tutaj znany jako Geom. Mały, tani, budżetowy samochód elektryczny o dość specyficznej sylwetce. Wygląda jak taki zmniejszony smarcik. Pastelowe kolory, bardzo łagodna, delikatna linia. To ma być po prostu tani i przystępny samochód na prąd. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Pokażę Wam wnętrze. Nie mogę jeszcze powiedzieć w pełni o specyfikacji, bo nie jest potwierdzona, ale to jest bardzo, ale to bardzo budżetowy samochód. Zobaczcie, twarde materiały, raczej proste, proste multimedia, ten sam system, który znajdziecie w innej Geely, czyli jest to Flyme Auto, natomiast ma tutaj mniejszy ekran i mniej funkcji. Duża kieszeń, przełącznik kierunku jazdy, podstawowe przełączniki, jakieś schowki. Bardzo prosty wizualnie samochód, który przede wszystkim ma tutaj grać ceną. Siedzi się w nim dość wysoko, co ciekawe, chociaż jeszcze mogę chyba obniżyć trochę fotel. Kierownica jest regulowana tylko w jednej płaszczyźnie, tak więc dość specyficznie, ale ustawię się pod siebie, żeby wam pokazać, czy tutaj będzie się dało na przykład wskoczyć do drugiego rzędu. Tak więc zajrzyjmy na chwilę tutaj. Odpowiedź brzmi, zobaczcie, no pod tym kątem jest całkiem nieźle. Jeśli chodzi o przestrzeń, to ten samochód nie rozczarowuje. Miejsca jest w sam raz. Z kolei bagażnik, zapuśćmy się tutaj na tył. Bagażnik nie za duży, ale w zupełności wystarczający do codziennego miejskiego użytkowania, zakupy, jakiś krótszy wyjazd gdzieś w okolicach miasta bez problemu. Tak więc to wygląda nieźle. Dowiedziałem się, że będą dwie baterie do wyboru. Jedna zaoferuje 310 km zasięgu, druga 410 km zasięgu. Więc to jest pierwszy samochód Geely, który lada chwila pojawi się w Polsce. Natomiast drugi, myślę, jest dużo ciekawszy i zainteresuje wiele osób, ponieważ mowa o Geely Monjaro, Monjaro, jak zwał, tak zwał. Jest to spalinowy SUV, ładny, ciekawy i myślę, że to będzie najważniejszy model tej marki z dwóch powodów. Po pierwsze, ma bardzo neutralną i przyjemną dla oka sylwetkę. Już tutaj o tym dyskutowaliśmy dzisiaj, że on ma w sobie nawet coś z Volvo troszeczkę. Oczywiście jest to takie naciągane, natomiast faktycznie wizualnie jest to naprawdę fajny samochód. Przystępny i prosty. Myślę, że można go traktować jako konkurencję na przykład dla MG HS-a, ale zobaczcie, jak fajnie prezentuje się w środku. Ponieważ jest tutaj troszeczkę inaczej niż w większości samochodów z Chin. Owszem, są dwa ekrany, ale nie są to tablety przyklejone do deski rozdzielczej lub wystające nad nią, tylko macie tutaj wkomponowane ekrany w linię kokpitu. Są fizyczne przełączniki wpasowane tutaj na dole, więc jest to wygodne. Lewarek skrzyni biegów, wybór trybów jazdy.
Trójramienna kierownica, bardzo prosta. Materiały w stylu Geely, ale ładne. Naprawdę muszę przyznać, że jeśli chodzi o jakość, to nie wyglądają źle. To wszystko prezentuje się bardzo fajnie. Do tego sam fotel wydaje się być dosyć wygodny. Tak więc tutaj mamy samochód, który zapowiada się bardzo obiecująco, ale pozwólcie, że ustawię go sobie pod siebie i zaraz Wam pokażę, jak tutaj będzie wyglądała kwestia przestrzeni w drugim rzędzie, ponieważ drugi rząd jest niezmiennie najważniejszy w takim samochodzie. Aha, fotel się przesuwa, kiedy wysiadam, ale spójrzmy tutaj. Nie, wrócił do pozycji właściwej. O, tu jest bardzo dużo miejsca. Na nogi kanapa jest dosyć mocno pochylona. To jest niestety problem wielu chińskich samochodów i one często nie mają regulacji, więc kanapa jest troszeczkę za bardzo pochylona, ale jest tutaj ogrom przestrzeni. Znowu mamy miękkie tworzywa także z tyłu. Wykończenie robi przyzwoite wrażenie. Tak więc tak wygląda oferta tej marki, która będzie w Polsce. Ale jak już jesteśmy w tym samochodzie, to jeszcze zajrzę do kufra, aby Wam pokazać przestrzeń. Duży, przestronny bagażnik. Zdaje się być całkiem ustawny, choć ten nadkola głęboko wchodzą do środka, ale mamy też dwie kieszenie. Mamy tutaj odrobinę przestrzeni pod podłogą. Jest to wersja L, czyli odrobinę przedłużona. Natomiast jeśli dobrze pamiętam, to po prostu pod nazwą kryje się taka wersja nadwoziowa, natomiast Monjaro bez L-ki to jest troszeczkę inny w ogóle samochód. W nomenklaturze tej marki można się nieco pogubić. Korzystając z bardzo krótkiej chwili obecności w przedziwnym miejscu, bo to jest taka część magazynowo-biurowa, gdzieś ukryta w zaułkach Hangzhou, opowiem Wam trochę, co tutaj się kręci po drogach, bo tu jest wiele przedziwnych samochodów. Mamy na przykład, jeśli się nie mylę, to jest to Zeekr. Dobrze mówię? A nie, przepraszam, to jest Motor C11. Jezus Maria, nigdy tego nie widziałem na oczy. Dalej mamy Mazdę CX-4. Widzieliście kiedykolwiek taki samochód? To jest coś, czego nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. SUV troszkę bardziej usportowiony wizualnie, coś nowego. Mamy BMK, mamy Havala, mamy potem coś marki, której nie znam. E8. Co to jest E8? Nie mam, chyba GAC to jest. BMK Z4, tam mamy Zeekra albo Lynk & Co, tam mamy Zeekra, ale na przykład zobaczcie, co mamy tutaj. Tu mamy dwa Zeekry, całkiem fajne. Są dwa Volkswageny, ID4 chyba i ID5 w chińskim wydaniu, więc tutaj mamy różne dziwne wynalazki. Dalej mamy Volkswageny i to Volkswagena Passata, jeśli się nie mylę, czyli tego jedynego, który nosi tę oryginalną nazwę. Tam mamy też kilka innych samochodów, włącznie z Lexusem LS-em i co ciekawe właśnie Xiaomi SU7 w takim dość odważnym kolorze. Zobaczcie, to jest Różowo-fioletowy lakier. Przepraszam, że tak mówię, ale to jest 28 godzina na nogach i to jednak zaczyna powoli uderzać w łeb. Tak więc mamy tutaj takie wynalazki, a tam mamy chyba Nissany i różne inne jeszcze samochody europejskich marek, które są troszeczkę zmodyfikowane dla Chin. Ale kawałek dalej, podejdę tutaj, jest jeden samochód, który myślę, że zainteresuje Was najbardziej i ja wiem, że on budzi wiele emocji. Ja nie czuję zupełnie żadnej ekscytacji na jego widok, ani nie fascynuje mnie jego specyfikacja. Natomiast jest to model, który, no, powiedzmy sobie szczerze, jest intrygujący z wielu powodów, a stoi tam. To jest Xiaomi SU7 Ultra. Ten oto model, który ma 1577 koni mechanicznych, który ma świetne osiągi, który ponoć prowadzi się rewelacyjnie i naprawdę jest konkurencją dla takich aut jak chociażby Porsche Taycan we flagowych wersjach Turbo GT. Zobaczcie, jak dużo zmian jest w tym samochodzie względem jakiejkolwiek standardowej wersji. Spójrzcie na przykład na pas przedni, na ten zderzak i na maskę przede wszystkim, w której są specjalne wyloty powietrza. Mamy gigantyczne, gigantyczne, spójrzcie, tarcze hamulcowe, trochę zmodyfikowaną aerodynamikę, sportowe fotele w środku, na kierownica, wielkie skrzydło. No, trzeba przyznać, że wygląda to bardzo ciekawie i jest to intrygujący samochód, jeśli chodzi o wygląd. Dobrze, zapuściłem się w jakąś taką małą, dziwną uliczkę. Na końcu jest budowa metra, natomiast tutaj mamy na przykład samochód marki IM. To jest MG i ten model może być oferowany w nieodległej przyszłości w Polsce. Tam mamy Hongqi, które też może się pojawić kiedyś w Polsce. Tu mamy kolejne Xiaomi SU7. To jest niesamowite, ale ten samochód jest dosłownie wszędzie i widać, że Chińczycy naprawdę oszaleli na jego punkcie, ponieważ jest to jeden z najpopularniejszych widoków na drogach w Hangzhou. Tutaj mamy na przykład znanego nam już Xpenga P7, samochód, który jak najbardziej jest dostępny w Polsce. Tam na przykład nowy SUV z rodziny NIO, czyli Onvo L90, też ciekawostka. A tu na przykład mamy coś takiego jak Fulvin, czyli kolejny samochód, który jest dosyć zaskakującym, dużym SUV-em, bardzo podobnym do tego, co oferują inne marki. To jest taka w ogóle jakaś bardzo industrialna okolica w Hangzhou. Szczerze mówiąc, do końca nie wiem, gdzie wlazłem i gdzie poszedłem, ale można tutaj poeksplorować różne dziwne rzeczy, na przykład takie jak taksówka z taksi, która stoi sobie w środku chińskiej miejscowości. Szczerze mówiąc, widziałem już wszystko, ale tego się nie spodziewałem. Tak więc wchodzimy w ten kolejny parking. O, zobaczcie, Leapmotor C01. Sedan, samochód, którego nie będzie w Europie, ale muszę przyznać, że całkiem fajny jest to pomysł i może by się przyjął nawet na rynku.
Mamy oczywiście jakieś gace, gaki, różne wynalazki, bardzo dużo bójków. O proszę, tu jest właśnie kolejny bójk, który przejeżdża. Tak mi się przypomniało, naprawdę sporo takich samochodów pojawia się tutaj na drogach. Mamy też całkiem sporo Cadillaców i to dla mnie zaskoczenie, ponieważ wiedziałem, że ta marka jest dosyć popularna w tym kraju, ale nie spodziewałem się, że aż tak. Ale to jest absolutny egzotyk, jeśli chodzi o Chiny. Środek tego kraju i nagle mamy, bardzo proszę, piękną, oryginalną taksówkę z taksi. Drugi dzień zaczął się od podróży do fabryki i rzeczą, na którą zwróciłem uwagę w samochodzie, w którym jeździliśmy jako pasażerowie, był fakt, że nawigacja podawała dokładny czas do zielonego światła. To był absolutnie genialny patent. Natomiast same autostrady w Chinach to jest wolna amerykanka. Jeżeli myślicie, że Chińczycy jeżdżą poprawnie, to jesteście w okrutnym błędzie. Oni jeżdżą jak szaleńcy, jak sami widzicie na tym filmie, wyprzedzają z lewej i z prawej strony, tak więc jest to wariactwo. Do tego trąbią na potęgę. Natomiast pierwszym punktem podróży była fabryka. Jeśli spodziewacie się, że produkcja samochodów w Chinach jakkolwiek inaczej wygląda niż ta w Europie, to jesteście także w błędzie, ponieważ wszystko jest niemal identyczne. Byłem w wielu fabrykach różnych marek. Byłem w fabryce BMW, byłem w fabryce Suzuki, byłem w fabryce Forda i w każdej produkcja wygląda dokładnie tak samo. Mocno zautomatyzowana, z robotami Kuki, które w zasadzie wszystko robią, natomiast finalny montaż cały czas jest w rękach wykwalifikowanych pracowników. Później z fabryki wybraliśmy się do centrum rozwojowego, tam również nie mogłem nagrywać własnego materiału, tak więc posiłkuję się tym, co dostaliśmy od Chińczyków. Pokazali nam znowu swoje samochody, pokazali trochę nowych technologii, materiałów oraz rozwiązań, których używają w swoich samochodach. Rzeczą, którą też od razu zauważyłem, jest fakt, że ta europejska produkcja, czyli samochody, które tutaj przez lata królowały, tracą pozycję. I to jest dosyć ciekawe, ponieważ faktycznie Volkswageny, BMW, Mercedesy, Porsche, Audi są widoczne, ale nijak nie są w tak dużej liczbie jak te wszystkie chińskie samochody, których tutaj jest po prostu mnóstwo. I to jest kolejna rzecz. W życiu nie wiedziałem, że jest tyle chińskich firm. Miałem wrażenie, że mam jakieś pojęcie na ten temat, okazuje się, że nie, bzdura. Tak na dobrą sprawę tych firm jest po prostu w bród. Na przykład marka Maple. Słyszeliście kiedyś o marce Maple? Okazuje się, że tutaj była i jest dość popularna, znaczy ona już nie istnieje, ale tych samochodów jest wciąż dość dużo na drogach. Tak więc wygląda to dosyć ciekawie, ponieważ każdego dnia widzę produkty, o których istnieniu ja nie miałem pojęcia, które są tutaj dość popularne. Bardzo dużo jest oczywiście hybryd, plug-in i elektryków, ale samochody spalinowe też są wciąż widoczne i wcale nie ma ich tak mało. Łatwo to rozpoznać, ponieważ samochody spalinowe mają niebieskie tablice, hybrydy plug-in i elektryki mają tablice zielone. No i kolejna rzecz. Cisza. Cisza jest tutaj niesamowita, cisza tutaj faktycznie imponuje, ale też imponuje to, że na każdym kroku jesteście obserwowani, tak jak na przykład tutaj, zobaczcie. O, jest za mną taki słupek.
Pełen kamer, czujników i różnych innych rzeczy. Tak więc cały czas ktoś na was tutaj patrzy. A tak wyglądają te super nowoczesne skrzyżowania. Tutaj kamery są wszędzie. Jesteście obserwowani na każdym kroku. Kamera, kamera, kamera. Tam jest kamera, pewnie tam są kolejne kamery. Tutaj wszędzie są kamery. Te kamery monitorują wszystko. Nie tylko ruch, ale też zachowanie kierowców, ponoć. Czasami niektóre fotoradary, kamery też mrugają, ale aczkolwiek ponoć są straszaki. No dobra, ale zostawmy te straszaki z boku. Postanowiłem zrobić coś, co uwielbiam robić w każdym dużym mieście, czyli wbiłem się na parking podziemny. Po co? Oczywiście po to, aby zobaczyć, jakie samochody tam parkują i czy są tam ładowarki dla elektryków. Widząc tyle hybryd, plug-in i samochodów na prąd, zastanawiałem się, gdzie one się ładują, ponieważ na ulicach, wbrew pozorom, słupków w ogóle nie widziałem. Tak więc oczywiście ładowarkę znalazłem, dosyć ciekawą, ponieważ była dedykowana właścicielom samochodów BMW i Mercedesa, co było dla mnie sporą niespodzianką, a także całą ścianę ładowarek, które były wyłączone. I oczywiście trochę na polską modłę, wszystkie samochody, które tam stały, były niepodłączone, bo nie miały za bardzo do czego, to po pierwsze, ale po drugie poparkowały tam też samochody spalinowe. Ostatnim punktem naszej wyprawy do Chin był zwykły salon samochodowy Geely. Taka ciekawostka, ponieważ pewnie kojarzycie filmy z różnych dziwnych, przeszklonych budynków, gdzie auta są prezentowane w bardzo nowoczesny, multimedialny wręcz sposób. Natomiast nas zabrano do takiego najzwyklejszego punktu dealerskiego. Dlaczego? Po pierwsze, dlatego, że sprzedaje najwięcej samochodów Geely w Hangzhou. I generalnie są to zwykłe samochody wyeksponowane w standardowym budynku, w którym nie ma żadnych wyjątkowych elementów. I tak na dobrą sprawę to jest ciekawe, ponieważ zauważyłem, że wiele osób myśli, że wszystkie chińskie samochody sprzedają się w jakiś unikalny i wyjątkowy sposób. Nie, wiele osób po prostu przyjeżdża do salonu, kupuje samochód, podpisuje kwity i po jakimś czasie wyjeżdża od tego dealera swoim nowym nabytkiem. Krajobraz motoryzacyjny Chin, jak sami widzicie, wygląda zupełnie inaczej niż to, co znacie z europejskich ulic. I mam takie trzy główne przemyślenia po tej podróży. Po pierwsze, Chińczycy jeżdżą zaskakująco agresywnie. I to jest dla mnie spore zaskoczenie, ponieważ oni naprawdę są w stanie walczyć o każdy centymetr drogi. Tak więc tam nie ma czegoś takiego jak uprzejmość, przepuszczanie. Nie, tam jest jedna ciągła walka, Tetris, przepychanie się i trąbienie. I z tym trąbieniem kontrastuje druga rzecz, czyli cisza, ponieważ te wszystkie hybrydy plug-in i samochody elektryczne faktycznie są bardzo, ale to bardzo ciche. Tak więc na ulicach jest dużo przyjemniej. Chodzenie na przykład wzdłuż głównych arterii jest po prostu przyjazne, ponieważ nie mamy tego ciągłego szumu. Tak naprawdę tylko i wyłącznie szumy płynące z opon są jedynym dźwiękiem, który nam towarzyszy. No i trąbienie, rzecz jasna. Trzecią kwestią jest to, że Chińczycy faktycznie bardzo, ale to bardzo przestawili się na swoją własną motoryzację. Europejskie samochody wciąż są widoczne, ale jest ich coraz mniej. Natomiast mnogość tych wszystkich chińskich produktów, których ja już nawet zupełnie nie ogarniam, jest wręcz porażająca. Aczkolwiek nie jestem w stanie powiedzieć, czy są to samochody w jakimkolwiek stopniu lepsze.
Poznałem w zasadzie całą gamę Geely, poznałem wiele modeli tej marki i one są bardzo dobre. Wiele ma fajny design, dobre wyposażenie, ładne wykończenie, niezłe multimedia. To robi dobre wrażenie. Natomiast jeśli chodzi o przewagę, to tak na dobrą sprawę ta rzecz, o której tyle osób mówi, że Chińczycy mają taką wielką przewagę nad nami, ja tego nie odkryłem. Owszem, mają rozwiązania, które są znacznie lepsze. Na przykład są do przodu w kwestii akumulatorów. Ale jeśli chodzi o wydajność jednostek elektrycznych, jeśli chodzi o silniki spalinowe, to tutaj walka tak na dobrą sprawę jest cały czas bardzo, ale to bardzo wyrównana. Nie ma też jakichś większych różnic w produkcji samochodu. Ten proces wygląda dokładnie tak samo jak w każdej europejskiej fabryce. Tak więc jeżeli myślicie, że Chińczycy mają nad nami jakąś wielką przewagę i mogą nas zdominować, to na dobrą sprawę troszeczkę powinniście zmienić te poglądy. Ponieważ gramy mniej więcej w tej samej lidze. Różnica polega na tym, że Chińczycy są jednym krajem, wielkim krajem, ze specyficzną gospodarką sterowaną odgórnie. Tak więc jeżeli ktoś powie, że mają skupiać się na tym, a nie na innej rzeczy, to będą to robić. Natomiast my jako Europa jesteśmy zlepkiem wielu, wielu, wielu państw. Każdy ma zupełnie inną historię, inną kulturę, inne podejście, inne możliwości gospodarcze. Tak więc nie możemy mówić, że Chińczycy nas zdominują, ponieważ po prostu mają zupełnie inny punkt wyjścia, jeśli chodzi o ich możliwości. Natomiast naszą przewagą jest to, że możemy działać właśnie jako Unia Europejska. Ja wiem, że wiele osób się z tym nie zgodzi, natomiast powiem wam, że to jest nasza jedyna szansa, aby gospodarczo mieć jakąś przeciwwagę dla Chin. Chiny są bardzo silnym graczem, Chiny będą bardzo ważnym graczem w świecie motoryzacji, już się nim stały, natomiast dzięki temu, że możemy jakoś zaplanować odgórnie też jako Unia właśnie nasze działania wobec Chin, dzięki temu możemy ochronić te marki, które działają na starym kontynencie od lat. Bo to jest jeszcze jedna rzecz, o której warto wiedzieć. Chińczycy nie przywiązują większej wagi do historii marek. Nawet te modele sprzed lat po prostu znikają. Starsze samochody nadają się na złom, ich się nie trzyma. One nie mają żadnej wartości. Natomiast w Europie każda marka ma swoją historię. W Chinach, jeżeli marka nie działa, to ją się po prostu zamyka, likwiduje. Natomiast w Europie każdy producent stara się pielęgnować te swoje standardowe wartości, choć faktycznie, tu się zgadzam absolutnie, w ostatnich lat dzieją się dziwne rzeczy i niektóre marki nie tylko zatraciły swój charakter, ale też zeszły na bardzo dziwną ścieżkę, którą ciężko jest zrozumieć. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, chińska motoryzacja jest po prostu ciekawa, jest intrygująca i warto ją znać. Natomiast ja osobiście nie jestem w stanie w niej się zakochać, ani nie odkrywam w niej niczego, co by było gigantycznym przełomem względem tego, co znam z europejskich samochodów, z japońskich samochodów, z koreańskich samochodów, a mam z nimi do czynienia non-stop od ponad 12 lat. Tak więc cieszę się, że mogliście zobaczyć ze mną, jak wyglądają Chiny. Podzielcie się waszymi opiniami na temat tego materiału. Jestem ciekaw, co wy sądzicie o chińskiej motoryzacji, co wy sądzicie o Chinach i czy waszym zdaniem ta chińska motoryzacja zyska jeszcze większy udział w rynku w Europie, czy jednak to będzie pewien poziom, na którym ona się zatrzyma, a reszta będzie zagospodarowana przez europejskie, właśnie japońskie i na przykład amerykańskie marki. Ja niezmiennie nazywam się Maciej Kuchno. Do zobaczenia.